W tym roku prawie połowa wytwarzanych przez nas śmieci powinna być poddana recyklingowi. O miejskim gospodarowaniu odpadami dzisiaj porozmawiam z panią Julitą Siek, dyrektor Zarządu Usług Komunalnych w Stargardzie, i Katarzyną Rybaczuk, wiceprezes zarządu spółki Bio Star.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Julito, co gminny system gospodarowania odpadami komunalnymi w Stargardzie oferuje mieszkańcom i czym jest ten system?
Gminny System Gospodarowania Odpadami Komunalnymi wszedł w lipcu dwa tysiące trzynastego roku. I od tego czasu gminy przejęły obowiązek zawierania umów na odbiór odpadów za właścicieli nieruchomości. Tutaj należałoby podkreślić, że ten system w naszym mieście jest bardzo szeroko rozbudowany, ponieważ mieszkaniec ma zapewniony odbiór wszystkich frakcji odpadów komunalnych, otrzymuje pojemniki, a są gminy, gdzie mieszkaniec musi te pojemniki sam zakupić lub wydzierżawić, więc u nas już ma zapewniony ten bezpośrednio wyposażenie nieruchomości w odpowiednie pojemniki na odpady oraz w worki na odpady. Poza tym w umowie zapewniliśmy możliwość zamówienia mycia tych pojemników z odpowiednią częstotliwością. Poza tym częstotliwość odbioru odpadów komunalnych jest tak dostosowana, aby nie dochodziło do konieczności gromadzenia tych odpadów na naszych nieruchomościach, ponieważ
Pani, pani Julito, a mamy również pojemniki na elektrośmieci w Stargardzie?
tak, natomiast są to pojemniki ustawione dodatkowo poza gminnym systemem, ponieważ gminny system przewiduje odbiór elektroodpadów w punkcie zbierania odpadów niebezpiecznych na Bogusława czwartego piętnaście, który działa w ramach naszego ekopunktu. No i chciałabym tutaj jeszcze zaznaczyć, że ta wygoda, którą mieszkaniec otrzymuje, my często sobie też nie zdajemy może z tego sprawy, ale jeżeli nie porównamy tego, jak to jest w innych gminach, no bo spójrzmy teraz na sytuację chociażby odbioru odpadów wielkogabarytowych. Z nieruchomości wielorodzinnych odbiór gabarytów następuje raz na dwa tygodnie. Są gminy, gdzie ten odbiór następuje raz na pół roku albo raz na kwartał w formie wystawek. I co z tymi odpadami zrobić? Musimy je gromadzić.
A przepraszam, jeśli chodzi o gabaryty, tak króciutko, co można wystawić przed dom?
Natomiast jeżeli chodzi o odpady, tak, jeżeli chodzi o odpady gabarytowe, to są to odpady w postaci zużytych mebli.
A czego nie?
Kanapa, fotel, stół. To są odpady wielkogabarytowe, klasyfikowane według katalogu odpadów właśnie w ten sposób. Natomiast lodówka już nie będzie odpadem wielkogabarytowym zgodnie z katalogiem odpadów, choć jest duża, natomiast będzie to już odpad klasyfikowany jako odpad niebezpieczny i taki rodzaj odpadów oddajemy do ekopunktu.
Choć jest duża.
My oczywiście zawarliśmy taką dodatkową umowę z firmą M B Recycling, ale to jest umowa działająca całkowicie poza gminnym systemem. Ma to usprawnić jakby ten odbiór tych odpadów niebezpiecznych z, od mieszkańców.
Proszę powiedzieć, kto jest <clears throat> objęty systemem zagospodarowania odpadów? Czy tylko mieszkańcy, czy również przedsiębiorcy również?
Od dwa tysiące trzynastego roku obligatoryjnie wszyscy mieszkańcy zostali objęci gminnym systemem gospodarowania odpadów komunalnych, wszyscy właściciele nieruchomości zamieszkałych. Natomiast od dwudziestego pierwszego roku tym gminnym systemem objęliśmy również przedsiębiorców, którzy prowadzą swoją działalność w zabudowie mieszanej.
Ile tutaj mamy gospodarstw domowych, a ile przedsiębiorstw objętych systemem?
Ilość ta wzrasta z każdym rokiem. Na chwilę obecną mamy ponad dwadzieścia siedem tysięcy gospodarstw domowych. Jest to dokładnie dwadzieścia siedem tysięcy czterysta sześćdziesiąt cztery gospodarstwa domowe i siedmiuset dwunastu przedsiębiorców. Natomiast dla porównania powiem, że w dwa tysiące szesnastym systemem było objęte dwadzieścia cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt dziewięć gospodarstw. I tutaj już widzimy, jak ta ilość wzrosła. W dwudziestym pierwszym roku dwadzieścia sześć tysięcy pięćset siedemdziesiąt jeden. I w tym roku właśnie też przejęliśmy przedsiębiorców w zabudowie mieszanej w gminny system. Wówczas sześciuset sześćdziesięciu dwóch przedsiębiorców przystąpiło do gminnego systemu. Na dzień dzisiejszy mamy siedmiuset dwunastu przedsiębiorców.
Czy przez ten system ilość odpadów wzrasta? Jak to wygląda w przypadku mieszkańców, czy też przedsiębiorców?
Dokładnie, tak to, tak to można ująć, że no im większa ilość gospodarstw domowych i przedsiębiorców w gminnym systemie, tym ta masa odpadów rzeczywiście będzie większa w tym systemie. Natomiast była pewna tendencja spadkowa, która wystąpiła w okresie pandemii. I wówczas rzeczywiście zauważalny był zapewne mniejszy konsumpcjonizm i, i, i tutaj ta masa odpadów nam zaczęła w tamtych latach spadać. Przed okresem pandemii odbieraliśmy około dwadzieścia cztery tysiące ton odpadów w skali roku. W okresie pandemii ilość ta zmalała, natomiast na ten moment już zauważamy ponowny powrót do tej, do tej ilości sprzed okresu pandemii i wpływ na to mają i powrót do tego normalnego konsumpcjonizmu i między innymi zwiększenie ilości gospodarstw domowych.
Na forach internetowych czasem można wyczytać, że Bio Star nie odbiera odpadów. Jak to jest na, naprawdę? Czy macie problem, czasem problem z odbiorem odpadów, śmieci?
Pani Katarzyna Rybaczuk.
No niestety faktycznie czasem tak się zdarza, ale główną przyczyną jest kilka takich powodów, ale takim najczęściej pojawiającymi się przyczynami to jest to, że jest niezapewniony właściwy dojazd pod pojemniki. To znaczy większość odpadów, z ty, te, tych, z którymi jest problem, tutaj mówię na przykład o pojemnikach do selektywnej zbiórki odpadów, czy na przykład o odpadach remontowych, które są odbierane H D S-em, no to niestety, ale on muszą mieć tak zapewniony dostęp, żeby ten samochód z tym wysięgnikiem mógł podjechać i żeby te odpady można było swobodnie odebrać.
I tutaj zauważyliśmy wiele akcji Straży Miejskiej, prawda?
Tak, tutaj, bo dokładnie, no niestety, ale operatorzy nie mogą odbierać tych pojemników nad samochodami, bo to oczywiście jest bardzo niebezpieczne i mogłoby tu dojść do jakiejś szkody, tak? Kolejną kwestią jest też to, że czasem się zdarza, zwłaszcza przy odpadach wielkogabarytowych, że te odpady nie znajdują się w miejscach gromadzenia odpadów. Co powoduje, że no niestety nasi operatorzy czasami muszą szukać, gdzie są te odpady zlokalizowane, bo czasem ktoś na przykład położy sobie jakiś tapczan, nie wiem, przy schodach, czy gdzieś tam przy jakimś żywopłocie. A niestety, gdyby one były wystawione na przykład czy w pasie drogowym, czy w miejscu gromadzenia odpadów, to na pewno łatwiej byłoby je zlokalizować. Inną też kwestią jest to, że jest niewłaściwa segregacja odpadów. Tutaj już pani Julita wcześniej o tym wspominała.
No właśnie, jak przygotować odpowiednio odpady do odbioru?
No, no właśnie, to za chwileczkę o tym powiem, ale tu chciałam jeszcze zwrócić uwagę na to, że ktoś zgłasza na przykład, że są do odbioru odpady wielkogabarytowe, po czym okazuje się, że są wystawione odpady remontowe. Odpady remontowe są na limit, więc niestety, ale takich odpadów już nie możemy odebrać, tak? I teraz jak je przygotować do odbioru? No przede wszystkim w zależności od tego, jaka to jest frakcja odpadu, bo jeżeli to są odpady na zgłoszenie typu wielkogabarytowe, no to trzeba po prostu do nas zadzwonić i dwa razy w miesiącu takie odpady są odbierane, wpisywane są one na harmonogram i w pierwszy i trzeci czwartek miesiąca są odbierane. Natomiast jeśli chodzi o odpady pozostałe, na przykład um, selektywnie gromadzone, e, to przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że odpady muszą być zebrane w pojemnikach lub workach, bo tylko takie odpady odbieramy. E, I nie odbieramy odpadów luzem, ale znaczy w taki sposób, że ktoś na przykład przy pojemniku do selektywnej zbiórki odpadów, nie wiem, wyrzuci te butelki luzem, no to ta, takie odpady nie zostaną odebrane. Dopiero w momencie, kiedy zostaną one uprzątnięte, wsadzone do worków, to wtedy są odbierane. No, inna jest sytuacja, jeżeli podczas odbioru odpadów to nam się zdarzy, że te odpady gdzieś tam się wysypią, no to wtedy oczywiście pracownik ma obowiązek je ze sobą zabrać.
<clears throat> Kilka dni temu zakupiłem nowy telewizor, który był opakowany w karton i miałem później problem. Karton wrzucamy do mm, pojemnika na papier?
Tak, jak najbardziej. Wszystkie odpady papierowe wrzucamy do pojemnika na papier, z tym, że trzeba pamiętać, że ten karton powinien być złożony tak, żeby się zmieścił do tego pojemnika.
I trzeba też pamiętać o tym, że wrzucamy tam odpady, które są niezanieczyszczone, to znaczy nie mogą być zabrudzone i nie mogą być tłuste, bo takie odpady już nie nadają się do recyklingu.
No, w tym kartonie również był styropian.
Tak, to wtedy styropian, bo to też są dwie kwestie. Jeśli chodzi o styropian opakowaniowy, który właśnie występuje tutaj przy telewizorze, wrzucamy do pojemnika żółtego, bo pojemnik żółty jest przeznaczony na tworzywa sztuczne, na metal i na opakowanie wielomateriałowe. Natomiast jeżeli by to był styropian budowlany, to wtedy to jest odpad remontowy.
Proszę powiedzieć jeszcze kilka takich rad, które pomogłyby mieszkańcom Stargardu w prawidłowym segregowaniu odpadów.
To tak jak już wcześniej powiedziałam, przede wszystkim, żeby to było w miejscu gromadzenia odpadów, żeby to było z dojazdem do pojemników, żeby odpady były właśnie właściwie przygotowane i posegregowane. I tutaj w tym punkcie chciałabym się chwileczkę zatrzymać. Głównie chodzi o to, żeby tak, do odpadów, do jakichkolwiek odpadów, czy do odpadów selektywnie gromadzonych, czy do odpadów niesegregowanych, nie wrzucać odpadów niebezpiecznych. Jak sama nazwa wskazuje, te odpady są naprawdę bardzo niebezpieczne, zarówno dla osób, które odbierają te odpady, dla osób, które sortują te odpady, bo niestety potem te odpady trzeba przesortować. I tutaj największy problem mamy z igłami. W ostatnim czasie mieliśmy sporo zakłuć na instalacji i naprawdę nie jest to miłe w momencie, kiedy taki pracownik się zakuje, wtedy trzeba wdrożyć całą procedurę leczenia tego pracownika, tylko dlatego, że ktoś zamiast pójść do apteki, bo przecież mamy kilka możliwości odbioru tych odpadów, czy do apteki, czy do ekopunktu, po prostu wrzucił sobie je luzem do odpadów selektywnie gromadzonych, bądź też do odpadów niesegregowanych. Kolejną kwestią tutaj segregacji odpadów, na którą chciałabym też zwrócić uwagę, to jest kwestia odpadów zielonych. Można się, znaczy możemy się ogólnie pochwalić tym, że my jako Bio Star produkujemy z naszych odpadów bio, bo to są zarówno odpady kuchenne, jak i odpady zielone, polepszacz gleby. To znaczy, że odpad ten wraca do środowiska. Tylko żeby on był jak najlepszej jakości, to tutaj zachęcałabym do tego i też ostatnie zmiany, które miały miejsce w naszym regulaminie utrzymania czystości, to jest to, żeby te odpady starać się też wrzucać luzem, żeby wrzucać je bez opakowań, bez zanieczyszczeń, a to dlatego, że po pierwsze ten produkt już, który powstanie, będzie lepszej jakości, po drugie będziemy mieć mniejszą masę odpadów kierowanych do składowania, czyli będziemy płacić, ponosić niższe koszty opłaty środowiskowej. Kolejną kwestią jest to, że będziemy mieć wyższe poziomy recyklingu, a teraz wiemy, że z roku na rok one są coraz wyższe, co rok dziesięć procent więcej, więc im więcej będzie tego produktu, a mniej balastu, to jest z korzyścią e, dla nas.
Wkrótce rozpocznie się sezon jesienno-zimowy. Kierowcy będą zmieniać opony. Część z tych opon letnich zapewne będzie już nie do użytku. Właściciele będą chcieli je wyrzucić. Gdzie to mogą odstawić takie, takie opony?
Jeśli chodzi o opony, one odbierane są oczywiście w ekopunkcie. Wszyscy mieszkańcy objęci systemem e, mogą zostawić osiem opon. E, jest przypisanych, tak, osiem opon na gospodarstwo domowe na trzy lata.
No właśnie o, o ilość chciałem dopytać.
Również można przynosić różne inne opony typu motocyklowe czy rowerowe, także je odbieramy. Także zachęcamy do tego, żeby je e, przynosić.
Dobrze, tutaj do pani Julity Siek pytanie o nielegalne wysypiska śmieci. Czy takowe mamy w Stargardzie i, i, i co robicie z nimi?
Rzeczywiście dzikie wysypiska zawsze występowały na terenie naszego miasta. Staramy się je lokalizować na bieżąco i usuwać. Natomiast dosyć istotną kwestią jest to, jak system wpłynął na te dzikie wysypiska, ponieważ od momentu, kiedy mieszkańcy mają zapewnione odbiór wszystkich odpadów komunalnych, no to rzeczywiście ilość dzikich wysypisk nam zmalała i głównie ma to odzwierciedlenie w masie odpadów, które odbieramy z tych dzikich wysypisk. Przed dwa tysiące trzynastym rokiem odbieraliśmy w skali roku ponad dwa tysiące ton odpadów z takich dzikich wysypisk. Na dzień dzisiejszy jest to do dwudziestu ton. Zdarza się dziewięć ton w skali całego roku, czternaście ton w skali roku, dwadzieścia to już jest bardzo dużo, jeżeli odbieramy. To nam zapewnił gminny system właśnie gospodarowania odpadami i objęcie między innymi przedsiębiorców tym gminnym systemem. Wreszcie skończyły się problemy, co zrobić z, z odpadem i, i tutaj rzeczywiście jest to zauważalne.
Czy ewentualnie udało się kiedyś złapać takiego, takiego obywatela, który nielegalnie wysypywał śmieci, nie wiem, na terenie miejskie?
Zdarzało się.
Tak zdarzało się.
Tak. Zdarzało się i to rzeczywiście albo były to zdjęcia z fotopułapki, albo był to świadek, który widział i podał numer rejestracyjny samochodu, albo wprost dokumenty z danymi, które były wyrzucone na tym dzikim wysypisku.
Pani Julito, Z U K zdecydował się współpracować z Biostarem po raz kolejny. Z czego to wynika?
Dokładnie. Ta współpraca już nam się układa od wielu lat.
bardzo owocnie i z korzyścią tak naprawdę dla mieszkańców. Myślę tutaj o korzyści głównie finansowej. Natomiast cały proces tego, że umowa zawierana jest właśnie ze spółką miejską, odbywa się na zasadzie oczywiście postępowania przetargowego. Ustawą o utrzymaniu czystości i porządku w gminach jesteśmy zobowiązani do zorganizowania przetargu. I w tym przetargu na odbiór odpadów, my teraz robimy już łączne przetargi na odbiór i na zagospodarowanie, może wziąć udział każda firma, która posiada wpis do rejestru działalności regulowanej w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości. I od wielu lat już wpływa nam jedna oferta i jest to, tak jak ostatnio, właśnie jest to oferta firmy Bio Star. Także z firmą Bio Star też będziemy zawierać teraz umowę już po całym cyklu, który był wymagany w wyniku tego ostatniego postępowania przetargowego. I chciałam jeszcze tutaj dodać taką dosyć istotną kwestię, że fakt, że mamy na terenie miasta spółkę miejską, która może odpowiednio skalkulować te opłaty i że te opłaty nie są takie wysokie tak naprawdę za odbiór i za zagospodarowanie jednej tony, to jest dla nas olbrzymia korzyść, dlatego że wszystkie wpływy od mieszkańców zagospodarowania odpadami komunalnymi muszą przełożyć się na koszty właśnie odbioru, zagospodarowania odpadów, zarządzania systemem, prowadzenia edukacji ekologicznej. Gminny system musi się po prostu bilansować.
Jeśli chodzi o koszty, zdecydowaliście się podnieść te opłaty za wywóz śmieci. Dlaczego?
Tak, zdecydowaliśmy się je podnieść, niestety, ale sytuacja rynkowa, tak, z którą każdy się tutaj boryka, kwestia wzrostu cen usług, materiałów, powoduje, że te, te koszty musiały być zwiększone. Chociażby też zmiana przepisów o minimalnym wynagrodzeniu. No, w naszej spółce, gdzie zatrudniamy około stu czterdziestu osób, w momencie, kiedy musimy dokonać zmiany wynagrodzenia, to już są naprawdę istotne kwoty, bo już co najmniej około miliona złotych, tak, tak, tak wygląda podwyżka z roku na rok. Do tego kwestia amortyzacji, która też z roku na rok jest coraz większa. Wiadomo, że aby obsłużyć tutaj właściwie miasto Stargard, te sprzęty niestety ale się zużywają, więc trzeba kupować nowe. Żeby optymalizować na przykład koszty, to też kupujemy na przykład, nie wiem, większe śmieciarki, czy kupujemy nowe sprzęty, typu na przykład niebawem będziemy chcieli kupić rozdrabniacz szybkoobrotowy, który też będzie nadawał po prostu wiele korzyści. Oprócz tego mamy też kwestię zagospodarowania odpadów, bo część odpadów oczywiście zagospodarowujemy sobie sami, ale część odpadów zagospodarujemy na zasadzie pośrednictwa, czyli my je tylko częściowo przygotowujemy tak jakby do przetworzenia, czyli je częściowo przetwarzamy, na przykład wyciągamy z pewnych odpadów jakieś surowce, metale, dajmy na to. Natomiast pozostałe odpady muszą być dalej zagospodarowane, na przykład w spalarni, czy też u jakichś innych recyklerów, tak? I to też po prostu kosztuje. Kwestia ubezpieczeń, podatków, po prostu to z roku na rok coraz wzrasta, a w naszej firmie to są naprawdę bardzo duże pieniądze. Na przykład w ostatnim czasie mogę tak powiedzieć, że samo ubezpieczenie rok do roku to jest dwieście czterdzieści tysięcy. Opłata za składowanie odpadów rok do roku to też tam jest około dwieście tysięcy. Teraz też właśnie w ubiegłym tygodniu e, pojawiło się nowe rozporządzenie, nowe obwieszczenie, które mówi o tym, że ta opłata w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ponownie wzrośnie o jedenaście przecinek cztery procent. Także niestety te wszystkie koszty, wzrost tych kosztów powoduje, że to się przekłada na opłatę.
Co Bio Star robi, ażeby zoptymalizować koszty?
Może zacznę też od tego, dlaczego spółka jest tak atrakcyjna. A to dlatego, że ma trzy instalacje swoje, na której przetwarza odpadów, odpady, czyli mamy sortownię odpadów, mamy kompostownię odpadów i mamy składowisko odpadów. Jedyną w tej chwili problemem, który tutaj nas boryka i jest najbardziej kosztochłonny, to jest spalanie odpadów. Cena za spalanie odpadów na rynku zewnętrznym to jest siedemset osiemdziesiąt dwa złote, dwa złote za tonę. I niestety taką cenę ponoszą inne gminy. Natomiast my ze względu na to, że zawarliśmy porozumienie ze Szczecinem, które jest zawarte od dwa tysiące dziewiętnastego roku, ta cena u nas jest ustabilizowana, bo zatrzymała się na poziomie trzystu złotych. Więc e, gdybyśmy mieli to przekalkulować e, po cenach rynkowych, to tak naprawdę oszczędność roczną mamy na poziomie prawie pięć milionów dziewięćset. Także to wpływa na to, że te, e, tak, ta stawka opłaty aż tak drastycznie nie wzrasta jak w innych gminach, bo u nas ona jest na poziomie około osiemset dziewięćset złotych, natomiast w innych gminach to jest, e, zaczyna się od tysiąc sto, tysiąc dwieście czy nawet tysiąc sześćset, tak? E, oprócz tego kwestia optymalizacji tras. Nawet na ostatniej sesji Rady Miejskiej też mówiliśmy o tym, że została dopuszczona taka możliwość, że możemy łącznie zbierać odpady, jeśli chodzi o odpady bio. I tutaj faktycznie trawę zbieramy łącznie do jednego pojemnika i odpady kuchenne, co powoduje, że możemy to odebrać jednym transportem. Samochody mamy tak przystosowane też, kupujemy też większych pojemności, że za jednym razem możemy tutaj większą masę odebrać. Oprócz tego też właśnie staramy się inwestować w takie zakupy, na przykład jak prasokontenery, które też za jednym razem pozwolą nam odebrać na przykład pięć razy więcej odpadów. Ostatnio też Podpisaliśmy umowę na zakup rozdrabniacza szybkoobrotowego, który właśnie umożliwi nam nie tylko oszczędności ze względu na ograniczenie odpadów, które będą kierowane do składowania i z tym związana jest opłata środowiskowa, czyli ona będzie mniejsza, ale dzięki temu też będziemy mieć lepszej jakości polepszacz gleby, tego polepszacza będzie więcej, poza tym będziemy mogli osiągnąć wyższe poziomy odzysku, a to świadczy o tym, że będziemy płacić niższe kary za jego nieosiągnięcie. Także nawet jeśli chodzi o ten sam rozdrabniacz, to zmniejszenie balastu o osiemset ton to jest zysk na poziomie trzystu sześciu tysięcy złotych, tak? Czyli o tyle mniej będziemy musieli ponosić kosztów.
Ile teraz mieszkańcy Stargardu będą musieli zapłacić za wywóz śmieci? Pani Julito.
Oczywiście dokonaliśmy odpowiednich obliczeń, wyszacowaliśmy nowe stawki opłat i przedstawiliśmy projekt nowej uchwały na Radzie Miejskiej w sierpniu. Podwyżki będą dosłownie inflacyjne, czyli po wyliczeniu wskaźnika inflacji roku dwudziestego czwartego do dwudziestego trzeciego oraz prognozowanej inflacji na dwudziesty piąty rok, ponieważ mówimy tutaj o zawieraniu umowy na siedemnaście miesięcy, czyli w zasadzie do końca dwudziestego piątego roku, a przez to przesunięcie związane z podwyżką opłat do końca stycznia, do końca stycznia dwudziestego szóstego roku. Podwyżki wyniosą łącznie w skali całego systemu szesnaście przecinek dwa procent. I w związku z tym, że u nas na terenie miasta metoda naliczania opłat to jest metoda od gospodarstwa domowego, to te podwyżki będą się, wysokość opłat będzie kształtować się w sposób następujący. Dla gospodarstwa jednoosobowego w zabudowie jednorodzinnej i wielorodzinnej będzie to odpowiednio czterdzieści pięć złotych i trzydzieści dziewięć złotych. Dla gospodarstwa dwuosobowego w zabudowie jednorodzinnej i wielorodzinnej odpowiednio osiemdziesiąt dwa i sześćdziesiąt dziewięć złotych. I dla gospodarstwa wieloosobowego w zabudowie jednorodzinnej i wielorodzinnej odpowiednio sto trzynaście i dziewięćdziesiąt siedem złotych. Natomiast to, co jest warte uwagi i związane z takim recyklingiem, który możemy prowadzić bezpośrednio w naszych domach, to jest możliwość kompostowania bioodpadów we własnych ogródkach przydomowych w zabudowie jednorodzinnej, ponieważ ustawa daje nam możliwość naliczenia w związku z tym ulgi do opłaty. I ta ulga u nas wynosi dziesięć złotych, czyli zamiast stu trzynastu złotych w gospodarstwie wieloosobowym możemy zapłacić sto trzy złote. Dla porównania w innych gminach I dla pokazania, że te podwyżki nie są tak naprawdę duże, w gminach ościennych gospodarstwo wieloosobowe może płacić nawet sto dwadzieścia sześć, sto sześćdziesiąt osiem złotych, sto sześćdziesiąt cztery złote. Także u nas kończy się na sto trzynaście, to jest ta opłata maksymalna. Natomiast jeżeli chodzi o przedsiębiorców w zabudowie mieszanej, mamy możliwość obliczenia tylko i wyłącznie zgodnie z ustawą wysokości stawki za pojemnik o pojemności stu dwudziestu decymetrów sześciennych. I u nas ta opłata za ten pojemnik wzrasta o dwa pięćdziesiąt, czyli będzie to opłata dziewięć dziewięćdziesiąt za pojemnik i zgodnie z regulaminem utrzymania czystości i porządku opłatę na bazie tych stawek, które już dla poszczególnych innych objętości pojemników są liczone z proporcji, biorąc pod uwagę obo- obowiązek segregacji dla tych pięciu frakcji, wysokość opłat dla przedsiębiorców, którzy zatrudniają do dwóch osób, to będzie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, do czterech osób sto osiemnaście osiemdziesiąt, od pięciu do ośmiu osób dwieście trzydzieści siedem sześćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej, liczone już z proporcji i zgodnie z przepisami, z uwzględnieniem częstotliwości odbioru i rodzaju pojemników dla tych obowiązkowych frakcji odpadów.
Pozostała nam dosłownie minutka <clears throat> dzisiejszej audycji. Na koniec pytanie do pani Julity. Wielu mieszkańców Stargardu uważa, że koszy na śmieci jest zbyt mało. Czy coś zamierzacie z tym zrobić?
Mówimy o koszach ulicznych, tak?
Ulicznych, ulicznych oczywiście.
Czy jest mało? Należałoby przeanalizować pewne kwestie dotyczące tego, gdzie my stawiamy te kosze uliczne, czyli są to tereny miejskie będące w zarządzaniu miasta. Tych terenów będących w zarządzaniu miasta jest około trzydzieści procent. Pozostałe siedemdziesiąt procent to są tereny będące w zarządzaniu innych zarządów dróg, prywatnych zarządców, prywatnych właścicieli, wspólnot mieszkaniowych. Czyli my na tych naszych terenach mamy rozstawione obecnie czterysta dwadzieścia sześć sztuk koszy ulicznych w naszych pasach drogowych. I teraz zwracając uwagę na to zagęszczenie, gdzie jest największy ruch pieszy, gdzie najwięcej przechodniów przechodzi, no to w centrum miasta oczywiście ta ilość koszy jest dużo większa niż na obrzeżach, gdzie ten ruch jest mniejszy. Dla przykładu podam ulicę Chrobrego, mamy dziewięć sztuk koszy, Czarnieckiego, Wojska Polskiego czy Wyszyńskiego po osiemnaście sztuk koszy, Piłsudskiego dwadzieścia trzy sztuki, Krzywoustego dziewięć, Szczecińska szesnaście sztuk koszy ulicznych. I oczywiście
One upróżniane są codziennie, tak?
one są opróżniane w zależności od potrzeb co drugi dzień, a jeżeli jest konieczność częściej, no to oczywiście jest to częściej wykonywane. Natomiast co istotne, my o, oczywiście odnotowujemy zapotrzebowanie, jeżeli jest gdzieś konieczność, bo rzeczywiście tego kosza może nie być, a jest zwiększony ruch, okazuje się, że gdzieś mieszkańcy chociażby przez, przez remonty drogowe zmieniają ścieżki, tak, swoje komunikacyjne, jest zwiększone zapotrzebowanie, żeby gdziekolwiek dostawić kosze, to my jesteśmy otwarci, zbieramy takie zgłoszenia, analizujemy każdą sytuację, sprawdzamy, czy możemy gdzieś coś dostawić, przestawić, ale też dosyć istotną kwestią jest poczucie obowiązku i odpowiedzialności pozostałych właścicieli nieruchomości, chociażby wspólnoty mieszkaniowe, które również przecież ustawiają kosze na osiedlach, przy klatkach wejściowych do bloków, czy chociażby sklepikarze, którzy ustawiają kosze przy wejściu do swoich sklepów albo przy działalnościach swoich.
I tu stawiamy kropkę. Dzisiejszymi gośćmi Stargard Mówi była Julita Siek, dyrektor Zarządu Usług Komunalnych w Stargardzie. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
I Katarzyna Rybaczuk, wiceprezes zarządu spółki Bio Star. Dziękuję.
Dziękuję.